Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim autorskim podcaście. Ja nazywam się Reya Jeha, a to jest podcast Czarownicy. Dobrze usłyszeliście, nie regulujcie odbiorników. Jestem czarownicą. Samozwańczą czarownicą. A o czym jest ten podcast? O czym będzie? A otóż będzie o mojej drodze, o odkrywaniu siebie, o odkrywaniu radości wynikającej z prostego życia w zgodzie z naturą, w zgodzie z cyklami lunarnymi, a także o odwadze. O odwadze bycia sobą, poznania siebie i robienia to, co w duszy gra. Przyszłam na świat pod koniec lat 80. w małym polskim, nadmorskim miasteczku. Już z rodzicami kilkakrotnie się przeprowadzałam, a po ukończeniu 19 roku życia zaliczyłam tych przeprowadzek dosyć sporą ilość. Nigdy nie były to spektakularne i odważne wyprowadzki, bo zawsze w takim promieniu 60 kilometrów od rodzinnej miejscowości. Więc tak naprawdę znajomych i przyjaciół zawsze miałam i rodzinę zawsze miałam na wyciągnięcie ręki, więc nie było to nic takiego jakiegoś strasznie odważnego. Raz, zaraz po maturze, zdecydowałam się na odważny krok i postanowiłam zmienić swoje życie i wylecieć do Londynu. Londyńska przygoda tak samo jak szybko się rozpoczęła, tak samo szybko się zakończyła i już po 3 tygodniach byłam z powrotem na polskiej ziemi. Więc jakoś odważnych <laughs> przeprowadzek nie zaliczałam zbyt wiele. Ale jednak to się zmieniło i od 1 listopada 2022 roku zamieszkuję nordycką wyspę Islandię. A dokładnie <laughs> mieszkam w stolicy tego cudownego kraju, w Reykjaviku. Też o tym, skąd się tu wzięłam, jak do tego doszło, między innymi będzie w kolejnych odcinkach. Ja na ścieżce rozwoju duchowego jestem gdzieś od 2013 roku, czyli dobrą dekadę.
A rozpoczęło się to wraz z przyjściem na świat mojej córki. Tylko że ja nie byłam zbyt pojętną uczennicą. Robiłam jeden kroczek do przodu, po czym 10 do tyłu, a na końcu kładłam się w bagienku i jeszcze tym bagienkiem obsmarowywałam całe swoje ciało. A teraz właśnie w Islandii rozwijam swoje skrzydła. Odważam się robić rzeczy, o których kiedyś nawet bałam się pomyśleć, a teraz odważam się je robić i puszczam je w świat. Między innymi takim marzeniem była praca w radiu. Nigdy w życiu nie zrobiłam nic z tym marzeniem, poza tym, że mówiłam, że je miałam i że oczywiście przez złych nauczycieli, rodziców, którzy nie chcieli mi sprzyjać, pomagać w tej pasji, nie zostałam tą dziennikarką. A tak naprawdę nie zostałam nią dlatego, że się bałam i nie podjęłam żadnego kroku w kierunku rozwoju swojego marzenia. Uwierzyłam nauczycielowi, który mi kiedyś powiedział, że nie potrafię pisać i dziennikarką nie zostanę. Uwierzyłam na wiele długich lat. Aż w końcu stwierdziłam, że chęć pisania jest we mnie tak ogromna, że czas coś z nią zrobić. Przestać tylko o tym gadać, ale czas także zacząć działać. No i tak napisałam książkę, którą mam nadzieję, że już niedługo ujrzą na światło dzienne. Napisałam książkę, założyłam bloga, założyłam kanał na YouTubie, nagrywam podcast, nagrywam medytacje prowadzone i kurczę, realizuję się. I nie ma to dla mnie znaczenia, czy komuś się to będzie podobać, czy nie. Bo dla mnie fanem jest już robienie tego, uczenie się nowych rzeczy. To jest po prostu mega fascynujące, że mogę uczyć się nowych rzeczy, że mogę uczyć się pracy swoim głosem, że mogę próbować obróbki jakiegoś materiału, że robię coś w Canvie, w programie, o którym to w ogóle wiem, że on jest prosty, ale dla mnie to jest coś niesamowitego, że ja się odważam to robić i uczyć nowych rzeczy. I to jest dla mnie po prostu coś ekstra, mega fajnego. Jaram się tym strasznie. I oczywiście bardzo bym chciała, żeby blog i podcast, i moje medytacje, i książki zaczęły też przynosić mi finanse. Oczywiście, że chciałabym na tym zarabiać, ale to nie jest mój główny cel. Zaczęłam to robić nie po to, żeby zarobić, Tylko z tej takiej ogromnej pasji, chęci tworzenia. I każdy z nas ma w sobie takiego twórcę i ma taką pasję i chęć do robienia różnych rzeczy. I nieważne, co z tego <laughs> będzie, można robić rzeczy, i to jest dla mnie odkrycie roku, że można robić rzeczy tylko po to, żeby je robić. Nie po to, żeby <laughs> przynosiły jakieś konkretne cele, tylko dla samego fanu robienia. Ja tak od 1,5 roku uczę się robić coś na drutach. Kompletnie nie umiem nic zrobić, nawet prostego szalika. Za każdym <laughs> razem wychodzą mi jakieś dziwaczne rzeczy, ale to nie o to chodzi. Sam proces robienia jest tak fascynujący i tak zajebiście ciekawy, że dla mnie nie ma znaczenia, że nic z tego nie wychodzi. Nie wszystko w życiu musi mieć cel. To jest moja prawda, którą odkryłam niedawno i jest ona tak wyzwalająca, że ten strach i lęk, który był we mnie przed porażką, przed niedokończeniem, przed niezrobieniem dobrej rzeczy, gdzieś się zmniejsza. I mimo strachu, mimo lęku, jednak robię te rzeczy. To o tym też jest ten podcast. Pasja tworzenia jest czymś niesamowicie fajnym. Odkrywanie po 30 roku życia, że jest się kimś innym, znaczy w ogóle odkrywanie, kim się jest, jest dla mnie niesamowicie ważne. Nie wiem, czy odkryłabym to, gdyby nie moje dzieci, gdyby nie ta droga życiowa, która nie należała do najłatwiejszych, ale też nie była jakoś strasznie, okropnie trudna. Tym krótkim <laughs> wstępem zapraszam Was na podcast i na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że będzie Wam się mnie przyjemnie słuchało, bo ja i tak będę nagrywać. Będę nagrywać do momentu, w którym będzie mi to, do momentu, do którego będzie mi to przynosiło fan. A myślę, że będzie fan przynosiło mi dosyć długo, ponieważ lubię mówić i lubię słuchać swojego głosu, <laughs> więc jeżeli nie wy, to ja będę słuchała sama siebie do snu. Zapraszam serdecznie na podcast Czarownicy Reya Jeha.